Dzień dobry. Jak usunąć konto YouTube na telefonie? Nie jest łatwa sprawa i proponuję najprostszą drogę poprzez przeglądarkę internetową i przez otworzenie w przeglądarce takiej strony, która dotyczy Waszego konta Google, czyli myaccount.google.com. Widać tutaj na górze na telefonie jest ten adres wypisany. myaccount.google.com. Jak już to otworzycie, to na pewno będziecie się musieli najpierw zalogować. Chyba że jesteście na stałe zalogowani w telefonie do swojego konta Google, no to wtedy od razu Wam się otworzy to, co ja widzę, czyli Wasza strona. Natomiast jeśli nie jesteście zalogowani, no to najpierw będziecie musieli podać dane swojego konta Google, czyli adres e-mail, którym się logujecie i hasło. Najczęściej adres Gmail, którym otwieracie swoje konto Google. Uwaga, co zrobić, jak nie interesuje nas to nasze prywatne konto YouTube, tylko konto marki. Te wszystkie konta marki, którymi zarządzacie, są podłączane do waszego kanału, do waszego konta Google, czyli wystarczy, że klikniecie na tą ikonkę, która pokazuje wasze zdjęcie, tą okrągłą ikonkę w prawym górnym rogu i znajdziecie tutaj wszystkie swoje konta Google, innymi słowy kanały marek, do których są podłączone kanały YouTube. I teraz wybieramy to, które chcemy usunąć, na przykład ten, Bright Things, proszę bardzo. I tak samo teraz musimy zrobić dokładnie te same kroki, które robimy dla prywatnego konta. Jak już jesteście w środku tej strony, jesteście zalogowani, to tutaj na górze są zakładki. Jest zakładka strona główna, potem zakładka dane osobowe, która nas nie interesuje w tej chwili i zakładka dane i prywatność. Tu będziemy szukać usług, które chcemy z Google wyłączyć i usunąć, czyli naszego kanału YouTube w tym przypadku. I trzeba tutaj zjechać do miejsca. Trzeba zjechać na dół do miejsca, gdzie jest zakładka dane z aplikacji usług, których używasz. No niestety, z niczym to się nie kojarzy, ale to jest właśnie to. Dane z aplikacji usług, których używasz. Tu jest takie aplikacje i usługi, taki punkt, aplikacje i usługi i taka strzałeczka po prawej stronie. Trzeba na tą strzałeczkę kliknąć. Otworzy się kolejne okno i kolejny panel. I teraz tutaj widać, drugie od góry jest usuń usługę. Jak na to klikniecie, to będziecie mogli usunąć z konta określoną usługę Google, czyli w tym przypadku YouTube. Klikamy na tą zakładeczkę I mamy usuń usługę lub swoje konto. No to musimy oczywiście wybrać, co chcemy. Nie chcemy całego konta Google usuwać, tylko kanał YouTube, czyli usuwamy usługę Google. Pierwsze od góry, usuwanie usługi Google. Jak na to klikniecie, to będziecie się musieli ponownie zalogować. Dlatego, że YouTube, czy wszystkie w ogóle usługi Google zawsze są potwierdzane dwa razy dla bezpieczeństwa. To jest to samo logowanie jak dla konta Google. O, pomyliłam się oczywiście. Jeszcze raz, muszę się mniej śpieszyć. Jak się logujemy, otwiera nam się kolejne konto, gdzie mamy już wreszcie to, co chcieliśmy, czyli usuwanie usługi Google. I tu możecie wybrać, co chcecie usunąć, czy YouTube, czy Gmail, czy Gry Play, czy cokolwiek jeszcze tam innego macie jako usługę Google. I w tym miejscu trzeba po prostu kliknąć na ten guziczek kosz koło YouTube i kanał YouTube zostanie usunięty. I to wszystko. Jeśli Wam się film przydał, to bardzo proszę kliknąć łapkę w górę i guzik subskrybuj. Jak macie pytania, piszcie w komentarzach. Najczęściej odpowiadam. Pozdrawiam i powodzenia.